Take my tears and that's not nearly all. Tainted love, tainted love, tainted love. Don't touch me, please. I cannot stand the way you see. Tainted love.
A więc jeżeli przedstawienie zostało zakończone, ja wkraczam do akcji i hej, cześć, siemano, z strony MaklerGames, a ja was bardzo serdecznie witam w kolejnym filmie na kanale. W dzisiejszym filmie omówimy sporo, zresztą jak widać po tytule filmu, jest to zombie. W dzisiejszym filmie omówimy bardzo ogromne i naprawdę interesujące informacje na temat zombie. Tak, wiem, trochę ostatnio nie było filmów i tak dalej. Dużo z was, no jedna osoba i tak dalej, inni też narzekali, że czemu nie ma filmów, w sensie, że są, ale takie wiecie, gameplaye i że y, ktoś mi pisze w komentarzach, że czemu ja w tych filmach niemych mówię, w sensie nie ma mojego głosu, wiecie, o co chodzi, ponieważ te filmy generalnie były zwykłymi gameplayami, które często wrzucam, gdy po prostu nie ma filmów tego typu, czyli w tych filmach, w których wam przekazuję te informacje, z czego nie przedłużając, co nie, ponieważ jesteśmy już minuta czterdzieści, a więc w dzisiejszym filmie omówimy bardzo ciekawe informacje na temat zombie, dosłownie powiedzmy główny core gameplay naszych, naszych zombiaków, które oczywiście będą w, w Cold War na naszej mapie pierwszej, tak się nazywa ta mapa, Die Machine. Także tak, w dzisiejszym filmie omówimy osiem szczegółów, powiedzmy osiem ogromnych wątków i tutaj szybko je wymienię, a potem będziemy oczywiście, li, oczywiście będziemy powoli do nich przechodzili i tak dalej. Także rozsiądźcie się wygodnie, przygotujcie się coś do picia, ponieważ będzie dosyć długo, więc no, dobra. Pierwsza kategoria jest to Perks and Skills, czyli perki oraz punkty umiejętności, tak dobrze słyszeliście, po raz pierwszy będziemy mogli e, możliwość ulepszenia naszych perków. E, druga rzecz jest to Weapon Rarities, czyli rzadkość broni. A i tutaj od razu wkluczę to. E, tak, będzie sporo, bardzo dużo takich, e, powiedzmy, jakby to powiedzieć, strasznych, strasznie podobny, podobnych funkcji z Warzona, czyli na przykład armor, armory, zestawy klasy, rzadkości broni. Bardzo naprawdę dużo jest tych takich rzeczy, które były w Warzone, z czego chociażby w multiplayerze też są takie funkcje w trybie Fireteam, gdzie możecie w ten sam sposób nakładać plate'y, aby mieć życie, więc tak, będzie sporo podobnych rzeczy w trybie zombie także. Dobra, przechodzimy do kolejnej. Trzecia jest to Custom Loadouts, będą personalne zestawy broni. Cztery jest to Field Upgrades, czyli ulepszenia polowe, to co w multi, tylko w zombiakach oczywiście będą nieco inne.
Piąta rzecz Armor and Salvage, czyli pancerz oraz powiedzmy zdobycz. E, szósta rzecz Support and Score Streak, tak jest, pomocne score streaki. E, oczywiście score streaki są w multiplayerze i także będą w tym przypadku po raz pierwszy w zombie. Siódma rzecz jest to Optional Exfil, czyli opcjonalna ucieczka, tak jest, będziecie mogli uciec z mapy zombie, jeżeli nie chcecie robić easter egga i tak dalej, po prostu chcecie, chcecie uciec, ponieważ wcześniej to było po prostu jedyna droga zakończyć grę. Oraz ostatnia, ósma, powiedzmy, ta kategoria, którą sobie wypisałem, jest to ping system, który także będzie w zombie, bo jest w multiplayerze. Dobra, no to wracamy. Wracamy do pierwszej kategorii i omówimy ją szczegółowo, jak już mówiłem, wszystko po trochu. Będę oczywiście tutaj e, czytał blog Treyarch, oczywiście macie link w opisie, jeżeli chcecie sobie go na własną rękę przeczytać. A druga rzecz jest taka, że uważajcie, ponieważ nie, że ja tutaj nie, nie umiem czytać czy coś, tylko że po prostu ten tłumacz nie ogarnia, on generalnie czasem źle te słowa tłumaczy, ale generalnie będę tu trochę korzystał, korzystał z, z blogu i także wkluczał moje opinie i tak dalej, ponieważ ja jestem, powiedzmy, no dosyć dużym hardkorowym graczem zombie. Nieważne. Dobra, atuty oraz poziomy umiejętności, a więc najpierw przyjrzyjmy się profitowym, konkretnie tym, które z nich zdobędziesz, będziesz mógł zebrać, wykorzystywać podczas premiery, jak działają i tak dalej. Co nie, w historii zombie chyba każdy wie, jak te perki mniej więcej działają, ten kto oczywiście grał w zombie. W dniu premiery będziemy mieli dostępne sześć perków, a więc tutaj szybko wam przeczytam, co te perki dają, ponieważ to jest dosyć ważne i tak, będzie ich sześć, nie jak to w innych mapach Black Opsach, gdzie było ich siedem czy dziewięć i tak dalej, co nie? Dobra, a więc Juggernaut, no chyba każdy wie, co to Juggernaut robił, on zwykle dawał wam odporność na zombiaki, w sensie, że normalnie giniesz na dwa lub bądź trzy hity od zombiaka. W tym przypadku piłeś go, no i dawało ci to, że jesteś odporny do pięciu hitów, tak? Za piątym giniesz. Lecz w tym przypadku będzie inaczej, ponieważ jest opis Juggernaut zwiększa maksymalnie zdrowie o pięćdziesiąt. I nie ma procent, tylko po prostu o pięćdziesiąt, więc tak. Juggernaut, jak wiecie, perki będą ulepszane. I tu teraz tu od razu wam tutaj to wrzucę. Perki będą ulepszane w ten sposób, że gracie mecz, zdobywacie odpowiednią ilość tych zasobów, czy cokolwiek to będzie, jakaś kasa, jakaś, wiecie, wartość tego, co będziecie oczywiście mogli wydać te punkty umiejętności, aby ulepszyć swoje perki, więc perki na start będą bardzo słabe. I tu jest napisane, że Juggernaut zwiększa wam maksymalne zdrowie o pięćdziesiąt. To jest pierwszy perk z sześciu, który będziemy mówić, więc, więc o pięćdziesiąt. Strzelam, że to chodzi o pięćdziesiąt punktów zdrowia, z czego jak spojrzycie na takiego Black Opsa cztery, tam mamy sto pięćdziesiąt y, punktów życia. Ząbek zabiera ci pięćdziesiąt, więc to pokazuje, że po prostu nam da jeden hit więcej, z czego Jugger będzie strasznie słaby i nieulepszony, ponieważ zamiast załóżmy trzech, no nie wiadomo, czy będzie, będzie dwusystemowy hit system, czy, czy wiecie, wiecie, trzy, jakby jak to, jak to było w Black Opsie trzy i cztery, wiecie, w Black Opsie dwa jeden był, że dwa razy ząbek cię walnie na start i leżysz, co nie? Lecz w Black Opsie trzy i cztery było to trzy hity, więc być może mogą wrócić do systemu, gdzie na dwa hity padasz, więc jeżeli masz pięćdziesiąt więcej zdrowia, no to, no to wiadomo, ten trzeci hit, więc na trzy razy będziesz nieulepszonym Juggernautem. Ale dobra, zbyt dużo o jednym perku, co nie? Przechodzimy do drugiego perka, jest to szybkie wskrzeszenie. E, tutaj jest o Generalnie jest Quick Revive, tylko że tutaj to przetłumaczone jest szybkie wskrzeszenie. A więc Quick Revive w tym roku będzie robił takie coś. Skróć, skróć czas regeneracji do pełnego zdrowia o pięćdziesiąt, więc szybciej ci się będzie regenerowało zdrowie, z czego to ci pomaga w regenerowaniu, wiadomo, zdrowia, odkąd zombie cię walnie, wiadomo, mija to jakieś trzy cztery sekundy, no to te zdrowie oczywiście będzie się o wiele szybciej regenerować o pięćdziesiąt procent oraz skróć czas o pięćdziesiąt czas potrzebny do um, ożywienia sojusznika. Oczywiście tutaj tłumacz trochę zrąba, ponieważ dwa razy podał czas. Znaczy, tak, chodzi po prostu o to, że dwa razy szybciej będziesz mógł reanimować sojusznika, no to, to zawsze robił Quick Revive, lecz w solo, co jeszcze robił Quick Revive, on y, nas reanimował. Tutaj nie ma nic o reanimacji, więc w tym roku chyba Quick Revive nas nie będzie reanimował, gdy leżymy, w sensie w solo, co nie? Ponieważ w kooperacji on po prostu nam dawał to, to że szybciej reanimujecie sojuszników, z czego tutaj to robi to, oraz daje nam szybszą regenerację naszego zdrowia. Dobra, przechodzimy do trzeciego perka, jest to Speed Cola, czyli szybkie rączki, zwiększa szybko, szybkość przeładowania o piętnaście procent, z czego normalnie było to trzydzieści procent, czyli wiadomo, będzie droga do ulepszenia. Każdy perk będzie można ulepszyć trzy razy, pierwszy poziom, drugi oraz trzeci. I oczywiście każdy poziom będzie miał, będzie miał sobie lepsze rzeczy i ten perk będzie ulepszony na stałe, także fajnie. No, kolejny perk, czwarty, Stamina, zwiększenie prędkości biegu oraz sprintu. I tutaj była taka plotka, że na temat właśnie tego perka Stamina, że na przykład na tym, wyobraźcie sobie, mieć ten perk w multiplayerze, ja oczywiście tutaj gadam o zombie, ale że wyobraźcie sobie go w multiplayerze. Były plotki, że ten perk Stamina na trzecim jakby poziomie będzie robił to, że gdy biegniesz, ponieważ jak wiecie, Stamina wam zwiększa prędkość biegu oraz sprintu i ten perk będzie robił to, przynajmniej według plotek, że na trzecim poziomie będziesz mógł biec oraz celować. Czajcie? <laughs> Czajcie? Wyobraźcie sobie to w multiplayerze, masakra. W zombie to spoko, wiadomo, strzela się do botów, co nie? Więc to, to jest, to wiecie, to jest wszystko jedno. Dobra, przechodzimy do kolejnego perka. Jest to Deadshot Daiquiri i tutaj celowanie w dół przynosi cię do krytycznej lokalizacji wroga lub usuwa kołysanie zakresu, więc powiedzmy to jest taki accuracy perk. No on był jeden z najsłabszych powiedzmy, lecz może w tym roku będzie lepszy. Oraz ostatni nowy perk jest to szósty, yy, nazywa się Elemental Pop i tutaj ma opis. Każdy pocisk ma niewielką szansę na, zas na zastosowanie losowego podstawowego efektu Ammo Mod. I tutaj to generalnie będzie modyfikacja broni, chociażby która była w Black Ops trzy bądź cztery, chociaż tą modyfikację na broń otrzymywaliście z, z maszyny do ulepszenia waszej broni, w tym przypadku będzie to perk, który będzie posiadał właśnie, yy, powiedzmy ten, te am, am, jak to jest przetłumaczone, ammo typ mod, więc no. A więc Treyarch tam tutaj podał, powiedzmy jeden już perk, który jak będzie wyglądał na pierwszym poziomie, drugim oraz trzecim, jest to oczywiście nowy perk Elemental Pop. I tutaj ym, czytam, aby ulepszyć swoje umiejętności, musisz zdobywać surowce, kryształy eteru, przechodząc rundy, yy, oczywiście w grze przez daną eksfiltrację lub po prostu przez, wiadomo, zgona, gdy zakończy się twoja gra, więc tak, to będzie właśnie ta, powiedzmy, waluta, czyli zdobywasz te kryształy eteru, dzięki temu, ulep-, dzięki temu ulepszysz swoje perki.
A więc przykładowo tutaj nam podali trzy poziomy e, tych właśnie tych, tego perka Elemental Pop i tutaj mamy pierwszy poziom. Uszkodzenia wyposażenia mają różni, również niewielką szansę na zastosowanie losowego podstawowego efektu Ammo Mod. Generalnie ja strzelam, żeby to będzie działało w ten sposób, że normalnie gdy strzelacie, wiadomo, z broni, mając ten perk, no to tam czasem się tam ten mod będzie aktywował, że na przykład fajerwerki tam wybuchają, bo to już było w Black Ops trzy i cztery, tam jakaś, wiecie, elektry-, elektryczność leci z tych pocisków i zabija pobliskie zombie i tak dalej, więc na pierwszym poziomie będziemy, będziecie mieli możliwość także użycia granatu, bądź jakiegoś takiego, wiecie, rzucanego itemu i aby oczywiście ten Elemental Pop zadziałał. Oczywiście on ma też czas ładowania i to właśnie drugi poziom wchodzi do gry, jest to skrócenie czasu odnowienia amunicji o dwadzieścia procent, więc to szybciej się będzie ładowało wam i wiadomo, strzelicie do zombiaka, to się czasem użyje i załóżmy musicie odczekać kolejne sześćdziesiąt sekund, aby to się znowu użyło i, no i wiecie, ten czas zostanie skrócony o dwadzieścia procent, więc no. Trzeci poziom jest to, kiedy zastosowany jest losowy mod amunicji, zamiast podstawowego używany jest twój aktualny poziom umiejętności. I tak, ja tego nie ogarniam ani trochę, jeśli ktoś może to ogarnąć, proszę bardzo. Generalnie także oglądałem kilka reakcji, ty, powiedzmy, tych informacji na innych kanałach, zagranicznych kanałach i ludzie dosłownie też to czytali, wiecie, w angielskim i też tego nie rozumieli. Jeszcze raz przeczytam. Kiedy zastosowany jest losowy mod amunicji, zamiast podstawowego używany jest twój aktualny poziom umiejętności. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, lecz to jest trzeci poziom, powiedzmy, który, który tak wygląda na, na tym perku. Jak już mówiłem, każdy perk będzie miał trzy poziomy, z czego oczywiście innych już nie podali nam, no bo to taki trochę spoiler, co nie? My, my dowiemy się trzynastego listopada, gdy już oczywiście gra wyjdzie, co nie? Dobra, przechodzimy do drugiej kategorii z ośmiu, jest to, jest to właśnie rzadkość broni, Weapon Rarities. I tutaj w tym przypadku będzie to trochę podobnie do Warzona, czyli macie generalnie szansę na to, że skrzynki wam wypadnie kilka różnych broni. Oczywiście wiadomo, będą bronie takie jak w multiplayerze są, czyli Krig sześć, X M cztery, M P pięć i tak dalej, co nie? Lecz w tym przypadku będzie to właśnie różnorodność tych broni, między innymi będziecie mieli te same zasady, które są w Warzone, czyli jeżeli coś jest szare, jest gówniane, jeżeli coś jest takie niebieskie, jest troszkę lepsze, jeżeli coś jest, wiecie, fioletowe czy epickie, to znaczy, że już jest bardzo dobre, a jeżeli jest legendarne, jest złote. Czyli możecie na przykład na piątej rundzie trafić e, A K siedemdziesiąt cztery U, e, wiecie, pospolite, czy tam niepospolite, e, które będzie szare. Okej, będzie fajnie, będzie dobre, bo jest piąta runda, prawda? Na piątej rundzie będą, będą słabe zombiaki, lecz na wyższych rundach, no to wiadomo, ta broń już na piętnastej nie będzie dawała rady, ponieważ potrzebujecie kolejnego. Jeżeli chcecie A K siedemdziesiąt cztery U znowu używać, no to musicie trafić taką samą broń w skrzynce, lecz wiadomo, lepszą. No i do tego jeszcze wchodzi w grę Elemental Pop oraz ulepszenie broni w grze, takie same z siebie, w sensie, w sensie Pack-a-Punch, co nie? Pa-, maszyna, która nam ulepsza bronię, więc tutaj podali nam przykłady, właśnie tutaj szybko wam przeczytam, żebyście jeszcze bardziej to zrozumieli. A więc, atuty są zbędne, bądźmy szczerzy, lecz przetrwanie w zombie polega na używaniu broni. W poprzednich, wiadomo, grach zombie próbowało się, wiadomo, ulepszać bronię, zdobywać perki, które właśnie wam o, jakby pomagają zdobyć ten lepszy damage, aby wiadomo, na wyższych rundach zabijać te zombie. Broń na pięciu poziomach, rzadkość, czyli mamy common, czyli to jest jakby taki e, pospolity common. Potem mamy e, taki rzadki, Czyli powiedzmy rare, potem mamy epicki i legendarny. Jak już mówiłem, te cztery poziomy i tutaj każdy poziom zwiększa obrażenia zadawane poprzez tą broń, a także określa, ile losowych dodatków pojawi się w walce. Na przykład e, niezwykła broń będzie miała około pięćdziesiąt procent damage'a tylko w porównaniu do wersji wyposażoną, wy, wyposażoną z wszystkimi dodatkami, czyli w tym przypadku w Cold War w multiplayerze bądź zombie będziecie mogli nałożyć osiem dodatków. Jest to trzysta procent damage'a plus dla tej wyposażonej broni, czajcie? Więc tutaj właśnie pokazuję to wam, jak bardzo będzie to oddziaływało na damage oraz zabijanie zombie. Nie tak, że możecie, nie wiem, zdobyć jakąś dobrą broń, jakoś, nie wiem, Black Ops trzy cztery. Na początku, dosłownie w czwartej rundzie losujecie, boom, macie Ga-, Galila lub Hadesa w Black Ops cztery. Ta broń jest bardzo dobra, ulepszacie ją i jesteście do końca gry ustawieni. Nie, w tym przypadku właśnie to będzie działało w ten sposób, że wy musicie pracować przez cały mecz, wiadomo, do momentu, aż będziecie złoci, powiedzmy legendarni, epiccy, co nie? I perka, z perkami wraz z oczywiście, wiadomo, perki będą ulepszane w menu, lecz no, to jest naprawdę fajny moim zdaniem progres taki przetrwania, lecz no, jak już mówiłem, tutaj dużo, dużo ludzi mówi, że to trochę tak odskakuje od klasycznych zombie, ale no wiadomo, ja nie będę jeszcze oceniał, ponieważ ja bym musiał tak naprawdę zagrać, a jak wiecie, bety nie było zombiaków i nigdy nie będzie, więc tak to wygląda. Ja tutaj powiedzmy próbuję to chaotycznie trochę wyjaśnić, ale próbuję jak najszybciej, aby oczywiście jak najmniej wam to czasu zajęło, w sensie, żeby mi ten film najmniej czasu zajął, aby jakby, żebyście <laughs> najszybciej to ogarnęli. No i kończąc z drugim tematem z ośmiu, generalnie możesz, możesz, masz szansę, że trafisz coś złotego nagle, boom, nie? Że jackpot. Tutaj przynajmniej oni tak piszą, że wiecie, że trafiło, udało ci się i już nie musisz szukać jakby lepszej broni, jeżeli chcesz, oczywiście, chyba że chcesz inną broń, w sensie, nie wiem, chcesz L M G klasę, a nie S M G, ponieważ te, wiecie, L M G w zombiakach mają więcej ammo, generalnie L M G mają więcej ammo, więc no, ale oczywiście możesz mieć takiego pecha, że za każdym razem będziesz losowo, będziesz dostawał jakieś same, wiadomo, niebieskie, wiadomo, te bronie słabsze, które będą. Ale dobra, przechodząc do trzeciego tematu, nie przedłużając, chyba tu mniej więcej ogarniacie. Jest to personalne zestawy broni, czyli custom loadouts, czyli to generalnie co istnieje w Warzone. I tutaj na szybko na temat, generalnie zanim zaczniecie grę, chociażby jak Black Ops cztery w zombie, macie właśnie jakby takie menu, gdzie możecie sobie wybrać, jaki będziecie mieli granat podczas meczu e, i tak dalej. Oczywiście w Cold War ma być jeszcze więcej, powiedzmy, itemów do tworzenia i tak dalej, co nie, lecz w tym przypadku będziecie mogli zacząć z daną bronią, czyli możecie sobie za-, zacząć z pistoletem, jak to zwykle było M dziewiętnaście jedenaście Colt, lub, lub w tym przypadku będziecie mogli sobie zacząć z dowolną bronią, jaką chcecie, czyli z Kriegiem, z X M cztery, M P pięć, wszystkie te bronie, które są, Type sześćdziesiąt trzy i tak dalej, lecz ta broń za każdym razem, nieważne jaką wybrać, wybierzecie, na start będzie szara. Z czego ma to sens, ponieważ bez sensu, gdybyście mieli dostać, e, wiecie, nawet jeśli broń ma osiem dodatków, bo jakimś cudem macie taki wariant, taki blueprint, nie? Nałożycie sobie go, zaczniecie mecz, no i tak, i tak ta broń będzie szara, ponieważ owszem, będzie miał trochę większy damage i tak dalej, szybszy reload time, więcej ammo w magazynku, ponieważ macie te osiem dodatków, które to sprawiają, lecz nie będzie, będzie szara, więc po dziesiątej rundzie może już być tak słaba, słaba, że nie będzie dawała rady zabijać zombiaków, no i w tym przypadku, y, próbujecie kupić nową broń ze ściany lub wylosować nową, wiadomo, lepszą rzadkość i tak dalej, i więc to jest moim zdaniem fajny system, że każda broń, to nie jest tak, że jesteście na start O P, co nie? Nie może być coś nagle legendarne, z czym co wystartujecie, więc no, no oczywiście wybierać też wszelkie inne rzeczy, które, które zaraz opowiem. W sumie powiem, przejdziemy teraz, teraz do, do czwartego tematu, Z ośmiu jest to ulepszenia polowe. Jak wiecie, w multiplayerze ulepszenia polowe są chociażby w ModernWarfare oraz Black Ops Cold War, są powiedzmy to radary i tak dalej, turety, które wam, wiecie, wiecie, zastrzelają rakietami, skorstrzyki i wiele innych, co nie? Fajnych takich e, gadżetów. W tym przypadku trochę będzie nieco inne w multiplayerze, ponieważ mamy pięć i to jest w sumie pięć innych w ogóle rzeczy, których nie ma w multiplayerze. Więc tak, jeden już z tych widzieliśmy, z tych rzeczy jest to Frost Blast. Widzieliśmy na, na trailerze, jak właśnie postać lewą ręką wypuszcza taką, powiedzmy, elektryczność w zombiaki. Tutaj mamy właśnie pięć tych, tych ulepszeń polowych, które sobie właśnie mówimy oraz jak działają. A więc Frost Blast tworzy lodowy podmuch wiatru, który zadaje obrażenia od mrozu, spowalnia złapanych w nim wrogów. Spowolnieni wrogowie otrzymują dodatkowe obrażenia, więc fajnie, fajnie, spowalniasz wrogów, nie to żeby otrzymywali więcej obrażeń, to jeszcze będą wolni, więc cię nie złapią, więc bardzo fajne, żeby się uratować z jakiejś sytuacji, gdy masz ścianę ze sobą, czy coś, coś w tym stylu. Dobra, przechodzimy do drugiej rzeczy, do drugiego ulepszenia polowe i strzelam, strzelam, ja strzelam, że te ulepszenia polowe będziecie mogli, yy, powiedzmy sobie, yy, przypisać. Yy, oczywiście jak już odblokujecie na danym levelu, będziecie mogli sobie przypisać, zanim zaczniecie mecz. Wiecie, o co chodzi, więc no. Aura lecznicza przywołuje promienie energii na siebie i sojuszników, natychmiast wylecza się do pełnego zdrowia, więc wow, to jest naprawdę dobre, gdy wasz team umiera, czy coś, nie wiem, jakieś chore akcje, co wiadomo, jak to w zombiakach, czy na, na bossie, czy coś, no to boom, jeden, jeden z waszych teammateów ule-, używa to ulepszenie polowe, no i leczy was i wszystkich innych, więc bardzo fajnie. Dobra, oczywiście to będzie też miało pewnie czas swój ładowania lub coś w tym stylu, więc no. Wszystko, mam nadzieję, będzie pięknie zbalansowane. Przechodzimy do trzeciego. Jest to mina energii. Stwórz minę z czystej energii, która wybucha w pobliżu wrogów, zadając obrażenia wybuchowe. Spoko, taka mina, kabum. Pierścień ognia. Stwórz pierścień elektrycznego ognia, który zwiększa obrażenia zadawane w tobie sojusznikom. Zwykli wrogowie, którzy wchodzą do środka tego jakby kółka, otrzymują efekt palenia, który zadaje obrażenia od ognia. Trwa piętnaście sekund, więc wow, to jest też naprawdę potężne ulepszenie polowe, takie powiedzmy strasznie atakujące niż broniące się, lecz w pewnym sensie też broniące, ponieważ macie koło, w którym powiedzmy jesteście bezpieczni. Dobra, no i ostatni, ostatni w sumie, ostatni, ostatnie ulepszenie polowe, które także widzieliśmy na trailerze, jest to całun, całun eteru, tak to się nazywa, całun eteru. E, przechodzi w mroczny eter na pięć sekund, ukrywając się przed wrogiem, przed wykryciem wrogiem, e, przed, przed, tu jest przetłumaczone przed wykryciem wroga, lecz chodzi o po prostu o zombie, że na pięć sekund znikasz i jesteś niewidzialny dla zombiaków, z czego to powiedzmy daje ci czas na reanimację, czy na ucieczkę, czy coś w tym stylu. Generalnie taki kamuflaż tylko z Call of Duty World War dwa, tylko że po prostu trochę znerfiony, ponieważ działa tylko pięć sekund, a tam działało z dobre dwadzieścia sekund, co nie, więc, więc tak, tak to są właśnie nasze ulepszenia polowe, które będą dostępne. Przechodzimy do piątego tematu, z ośmiu jest to Armor and Slave, czyli pancerz oraz zdobycz. O, jaki ten film będzie długi. Dajcie znać, czy wam się podoba taki długi format, yy, wiecie, filmu, ponieważ no trochę nie było filmu, dlatego taka ma też Tak jakby w ten sposób się wynagradzam. No jest niedziela, Sunday, powiedzmy, więc taki mały chill out przy okazji, więc dajcie znać, no jak już mówiłem, ja się dostosuję jak najbardziej do was, czy to jakieś porady, czy to właśnie na temat, że czy intra są za długie, jak już mówiłem, tutaj sporo też dostaję krytyki, ale jakby jak już mówiłem, dostosuję do, do was się, cokolwiek chcecie, żeby nie było, yy, powiedzmy, ja prowadzę kanał, ale wy prowadzicie mnie, więc wiecie, o co chodzi, możecie dosłownie... Poza komentarze, co nie? Nieważne, dobra. O tym powiedzmy w takich osobnych filmach, gdzie będziemy gadali sobie o kanale, z czego one bardzo rzadko występują, ale dobra. Przechodzimy do naszego piątego tematu po tej <laughs> małej reklamie. Jest to, jak już mówiłem, pancerz oraz ratunek, przynajmniej tutaj tak to tłumaczy. A więc zastępując stworzoną wcześniej tarczę zombie, tak jest, dobrze słyszeliście, z, tarcza zombie znika, dosłownie szkoda, ponieważ, znaczy szkoda, zaraz zobaczymy, ponieważ generalnie ta tarcza robiła, ona działała w ten sposób, że zakładacie ją, no jesteście odporni na te trzydzieści hitów na, na plecy, więc zombiak wam nie mógł wskoczyć nigdy na plecy, bo byliście odporni, więc fajnie, gdy biegliście, wiadomo, lewo, prawo i was czasem zombiaki nie mogły walnąć, ponieważ mieliście to tarczę, tarcza, tarcza się psuła, no, musieliście iść oczywiście zrobić nową, w sensie wziąć nową, więc no. A więc zbroja zapewnia wam trzysta sześćdziesiąt stopniową ochronę przed armiami nieumarłych, czyli będziecie mieli system armoru, który w sumie do końca nie wiem jeszcze, jak będzie działał, a więc ja będę tutaj trochę czytał. Zbroję można znaleźć jako rzut, rzadki łup z wrogów lub kupić za odysk. Po założeniu jakby zbroi część, nad, część nadchodzących obrażeń na was, czyli to chodzi o, tutaj tłumaczy się to tłumaczy, znaczy generalnie co będzie robił ten armor, on będzie wam redukował obrażenia, czyli wciąż otrzymacie jakieś tam minimalne obrażenia, czy tam jakieś dwadzieścia procent, czy coś, coś w tym stylu, lecz tak, armor będzie niszczony, musicie go naprawić i tak dalej, więc tutaj to ten cały system armora będzie zastępowany właśnie tym, tą tarczą, która była zawsze standardowa do znalezienia, wiadomo, i do zrobienia, więc tak, to jest taki trochę dziwny system, na który w sumie też nie mamy dużo informacji, ale no, będzie można go ulepszać jak przy jakimś stole stolarza, bądź z, wiadomo, tym większy przeciwnik, tym więcej opuści tej zbroi, dzięki temu sobie możecie ją nałożyć. Coś w stylu, wiecie, Warzona, będziecie mogli sobie dosłownie nakładać, wiecie, zbroję, dzięki temu macie tą zbroję, otrzymajcie mniejsze obrażenia, obrażenia od zombiaków i tak dalej. Z czego brzmi interesująco, ale naprawdę sporo tych systemów. I przechodzimy do szóstego tematu z ośmiu, jest to Support Score Streak, czyli pomocne score streaki. I tak, w sumie na trailerze, gdzie był reveal zombie, już widzieliśmy, jak te mniej więcej score streaki będą wyglądały. Będziemy mieli pieprzony Chopper Gunner. I w tym przypadku mamy na start pięć score streaków i to wszystko będzie dodawane perki, score streaki, to wszystko ulepszenie polowe będzie dodawane podczas jakby sezonu i z czego plotki krążą, że w ogóle pierwszy sezon, jakby wiecie, Call of Duty Black Ops Cold War Multiplayer oraz Zombies będzie, będzie w grudniu, z czego wow, to się dosyć szybko, co nie? Ponieważ w listopadzie trzynastego gra wychodzi i niby w grudniu już ma być pierwszy sezon, więc powiedzmy przez miesiąc będzie trwał sezon zero, ale to taka boczna informacja, przechodzimy dalej. A więc będą dostępne score streaki. W tym przypadku mamy łuk bojowy, wieżyczka strażnicza, machina wojenna, strzelec chopper oraz, oraz self-revive. Self-revive to jest generalnie e, po prostu leczenie, w sensie, no self-revive, to macie chyba autoreanimację, chociażby w Warzone jest, nie? Co, więc to jest, te właśnie score streaki będziecie mogli e, zdobyć ze skrzyni, więc jeżeli zdobycie War Machine, tak jak było to widać na trailerze, będziecie mieli War Machine, jeśli zdobycie e, Chopper, no to będziecie mieli pieprzony, wiadomo, chopper gunner, który leci i wy nim sterujecie. A, a propos, tutaj jeszcze napisali, że ja tutaj wam szybko nie będę nawet tego czytał, tylko wam powiem. Generalnie, gdy używacie to w solo, to wasza postać jest nieśmiertelna. Nie wiem jak w koopie, ale napisali, że żeby, wiecie, żeby tutaj wyklaryfikować to, że ty używasz to i wiecie, wasza postać jest na ziemi, co nie? Wy latacie helikopterem, ostrzeliwujecie zombie, co nie? Więc wasza postać by była generalnie już martwa, zanim włączycie ten chopper i wiecie, przelecicie nim. Więc tak, to zostało oczywiście wytłumaczone. Więc łuk bojowy, czyli jakiś łuk pewnie, War Machine, to wiadomo, wieżyczka sterownicza też widzieliśmy na trailerze. Kładziecie i to jest taka, dosłownie, dosłownie taka sama jak w Black Ops cztery. Kładziecie wieżyczkę, czy chociażby w multiplayerze ma być też taka na start gry. W becie nie była, ale podobno ma być, więc no, aby tam, wiadomo, ulepszyć jakoś gameplay i tak dalej, co nie? Więc tak to wygląda z, z, z score streakami. E, przechodzimy do e, w sumie Optional Exfil, tak? Optional Exfil. To jest generalnie szybka piłka. Generalnie co, po dziesiątej rundzie, co pięć rund będziecie mieli opcję exfilu, czyli generalnie jeżeli chcecie skończyć grę i, do, i za, oczywiście zabrać jakieś dodatkowe nagrody, to udajecie się do exfilu, gdzie możecie właśnie sobie jakby uciec z waszym całym teamem. Oczywiście będzie wam na was naciągała ogromna taka, powiedzmy, szarża końcowa zombie. Przelatuje po was helikopter jak w Warzone i się exfilutujecie, czyli uciekacie i, i tyle. No i system pingu do tego macie, czyli który, który w sumie jest w, chociażby w multiplayerze, był już w becie, więc działa w ten sposób, że gdy klikniecie w lewo strzałkę bądź Z na klawiaturze oznacza wam właśnie, powiedzmy, o, coś tam jest, tam jest wróg, czy coś w tym stylu. To będzie no dosyć przydatne w zombie moim zdaniem, ponieważ wiecie, tu jest player, komuś możesz pokazać, tu jest to, tu jest tamto, czy tam, wiadomo, zwłaszcza gdy gra z randomami, to naprawdę będzie strasznie pomocne. Chodź tu, otwórz te drzwi, co nie, możesz, wiadomo, oznaczyć komuś, że ktoś ma kasę i chodź otwórz drzwi, co nie? Więc to moim zdaniem będzie bardzo fajnie. Tu jeszcze mamy łup i rzemiosło, już to jest powiedzmy też gruby temat i też nam nie dali e, powiedzmy tutaj informacji na ten temat, że będziemy mieli wiadomo, wiadomo sporo takich różnorodnych właśnie rzeczy do craftowania na mapie, jakieś to tak, tak, czy to taktyczne wyposażenie, czy to talerza z małpami, które dostajemy ze skrzynki i tak dalej. Będzie sporo właśnie jakby upgrade'owania, biegania i ulepszania podczas gdy gramy na Die Machine, czyli na naszej mapie, która już wychodzi trzynastego, już się nie mogę doczekać, co będę grał pierwsze. Naprawdę to jest moje ogromne, ogromny teraz chyba najgorszy wybór w dwa tysiące dwudziestym roku. Co będę grał na start? Kampanię, gdy gra wyjdzie? Czy zombie? Naprawdę, strasznie mnie kusi. Dajcie znać, co byście wy chcieli widzieć w momencie, gdy gra walnie trzynastego listopada, czyli o północy, tak jak było to rok temu z ModernWarfare, rozpoczynamy grę i chyba, no, jestem powiedzmy tutaj po stronie kampanii, że będę chciał szybko przejść jak najszybciej kampanię, a z drugiej strony nie, bo, bo też chcę sobie, wiadomo, trochę z nią położyć, nie wiem, pograć trzy godziny kampanii, a potem może zombie. Zobaczymy. Rok temu przeszliśmy od północy do piątej rano, czyli w pięć godzin całą kampanię Call of Duty ModernWarfare, więc zobaczymy, jak to będzie kampania. Pewnie w tym roku będzie troszeczkę, mam nadzieję przynajmniej, że będzie troszeczkę dłuższa, ponieważ według tego będzie trochę więcej misji. Ale no dobra, zobaczymy. Dajcie znać, co byście wy chcieli widzieć i Czy kupiliście grę, czy będziecie grali, jak jesteście podegrani, czy zombie, czy multiplayer. Dajcie znać, co wam się najbardziej podoba z Black Ops Cold War. Moim zdaniem ta gra ma duży potencjał. No wiadomo, mam dużo minusów i tak dalej, dużo też narzekania ze strony społeczności i tak dalej. Wy wyraźcie swoje opinie jako tutaj, powiedzmy, którą tworzę taką małą społeczność, także no, jeżeli trwałeś do końca, napisz jakiś komentarz. No i co? Jeżeli jesteś nowy, subskrybuj kanał, dzięki temu będziesz na bieżąco, a jeżeli tu jesteś zawsze, jak to jeden z was już tu pisał i wiele z was tutaj jest, z czego dziękuję, że tu jesteście. Naprawdę, powiedzmy, te, to co robię, to te małe hobby sprawia mi dużo frajdy, więc no. Dzięki, zostaw łapę w górę, bardzo mi dużo pomoże, tobie zastawi, sobie zajmie jedną kopę sekundy, no i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.
Panowie, jest zagrożenie? Tak, ser, tak uważamy.
Pre-order now.